Startujemy w sobotę o dziesiątej. Grupa niewielka, ale widać autentycznie zainteresowana misjami. Warsztaty miały swego rodzaju bloki tematyczne. Jeden ukazujący istotę działalności misyjnej Kościoła, wiarę i obowiązek dzielenia się nią. Próbowaliśmy zobaczyć, co to takiego misje, gdzie są misje, jak i kiedy prowadzona jest działalność misyjna.
Przez dwa dni warsztatów uczestniczki zżyły się ze sobą, wymieniły maile, numery telefonów i był to początek spotkania z sobą nawzajem i z misjami, bo jak same twierdziły, nie mówimy do widzenia, ale do zobaczenia, bo to dopiero początek naszej misyjnej przygody.
Halina, osiemnaście lat. Warsztaty misyjne są dobrą formą spędzania tak może nietypowo czasu przez, przez młodzież. I myślę, że, myślę, że są dobrą formą połączenia czegoś dobrego i przy okazji takiego, takiego zbliżenia się do, może do Boga, może bardziej gdzieś nie mamy czasu codziennie na, na modlitwę. Tutaj możemy na przykład się pomodlić, możemy, możemy wymienić swoje doświadczenia. Jest to takie spotkanie się z innymi, którzy, którzy też chcą nieść pomoc, a chcą też dowiedzieć się, jak to mogą zrobić.
Wybrać temat, określić cele i metody, w jaki sposób w szkolnym środowisku zaangażować innych w działalność misyjną. Jeszcze tylko trochę pracy manualnej, wkładanie ulotek do echa z Afryki.
Aby przełamać krążącą wokół nieśmiałość, gramy w prawo dżungli. Trzeba być spostrzegawczym i szybkim. Walka o totem Małpiego Króla wywołuje śmiech i pozwala zintegrować grupę.